Nie wierzę, nie wierzę.
Viral Boris!
Naprawdę?
No serio! Nie gadaj! Przeżyłem to!
Standardowo wróżba. Może tym razem jakąś tą skrzynkę sobie weźmiemy. Czyli standardowo dobry skin to zwycięstwo Virtusu, słaby skin to porażka. No i ciekawe, co to będzie w takim razie.
Shadow! Kosa! Bagnet! Popiół!
Dobra, patrz. Klepniesz łapką w myszkę, dobra? I otworzysz skrzynkę. Dobra? Dobra. Dobra, to otwieramy. Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Denis, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest! No kocham tego kota, Denis, kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Denis! Denis! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no!
Może tak Asimov? Co na to? <gasps> Nie! Fuck! LOL! Siema! <laughs> Ja pierdolę! Kosa! Siema! Ja jebie pierwszy raz w życiu! Bajonet! Siema, Polanka!
Ją znowu na kasę, czaisz? Wczoraj się nie udało wyjebać, to dzisiaj się ją udało wyjebać.
Ale dzisiaj był live. Dzisiaj nie było powtórki.
Chujowo.
Czego otworzył?
Kurwa.
Z pierwszego Feniksa.
Ładnie jest,
Szkoda, że nie karambita jakiegoś.
Feniksa.
kosa, kurwa.
Ale SS-u.
Na pewno się rzuciły.
No to.
Tak. 6, 7 dych?
Ładnie. No i teraz do przodu. I teraz zobaczymy. Jeszcze jedna kosa odpali, to ja pierdolę.
Słuchawki mi się rozjebały. Druga słuchawka mi pękła.
Tylko żeby jakieś karambit był, nie?
Dobrze to mówi, druga kosa jest zajebiście.
Nie, nie ma chuja, teraz już nic.
No może.